No i tu już sobie płytę główną wyciągnąłem z pudełeczka, będę składał, ale słuchajcie, no niestety zaliczyłem wtopę od dłuższego czasu, jakiś pierwszy raz się zdarzył. Zamówiłem procesor z socketem A M cztery, a płyta ma A M pięć. No i to nie wejdzie, no. To nie spasuje. Będę musiał procesor wymienić, więc, więc złożenie się automatycznie troszeczkę przedłuży, jakieś dwa trzy dni, no. Mm, akurat, akurat, no cóż, złożę sobie całą resztę, żeby nie czekać na, na, na procesor, wszystko tutaj poskładam, a jak procesor dotrze, no to, no to go wciepnę w, w, po prostu w, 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 w socketa piątkę. I jak to zrobiłem, nie wiem, kurczę, ale to właśnie tak czasami bywa. Ale nie myli się ten, kto nic nie robi. Podnosimy głowę, to z klientką jest uzgodnione. Tu się nic nie dzieje, poczeka tyle, ile trzeba. I cóż, czeski błąd się zrobił, także procesor e, zobaczymy, może uda się tutaj e, zwrócić, a jeśli nie, no to to magnetyczny coś z nim zrobi. No, także tutaj akurat nie ma się co. E, tak fajnie by było, bo już bym, bym go na jutro tutaj ym, oddał, przetestowanego, ym, złożonego, a tak będę musiał czekać na procesor, no ale niestety trzeba będzie zaczekać. No to lecę dalej, uzbrajam w, w RAM, dysk założymy tutaj, także teraz sobie już tutaj przygotuję dysk, RAM i <laughs> miejmy nadzieję, że więcej pomyłek już nie będzie. Składam.